Co jest?
Pożegnaj się! <laughs> Dzieci nada!
Supermoc aktywacja! Galaktyczny smok!
Też mi coś, dzieciaku. Supermoc aktywacja! Szkarłatna obrona! Niewiarygodne. <laughs> To jeszcze nie wszystko.
Kontestir!
Przygotuj się na lanie.
Załatwcie go! Supermoc aktywacja! Lśniący mnich!
Wskaźnik życia Rena 10%.
<laughs> Już po tobie!
Trzymaj się, Reinhold!
Nie tak miało być.
Bez problemu załatwiliśmy twojego kumpla. Ciekawe, jak ty sobie poradzisz z moim zestawem bojowym.
Destragon uruchomiony.
Uwaga! Zestaw bojowy start!
Chyba nie wiesz, z kim zadzierasz.
Jetcore uruchomiony.
Zestaw bojowy start! Ha!
Supermoc zestawu aktywacja! Forma falista Destragonu!
Uważaj, Drago!
Senet!
Supermoc aktywacja! Podniebny hiperwolt!
Drago!
Podniebny hiperwolt blokuje twoje supermoce i nie pozwala użyć zestawu bojowego.
Tak, to się jeszcze okaże! Karta otwarcia start! Przestrzeń bojowa Subterry!
Co jest?
Ta karta komendy tworzy środowisko walki domeny, którą sobie wybrałem, a także kasuje supermoce przeciwnika.
On zniknął!
Drago potrafi zakamuflować się w tym środowisku, a wtedy jest niewidzialny. Co najlepsze, poziomy mocy wszystkich przeciwników, którzy mają inne domeny niż to środowisko, spada o 500 punktów. Teraz, Drago! Atak!
Kontestir!
Supermoc zestawu aktywacja! Jet Core Delta! Tak! I co ty na to?
Jego moc jest niesamowita!
Wiem.
Sid! Musimy go mieć po naszej stronie. Słuchajcie, może weźmiemy się do roboty?
Chwila, a ty myślisz, że my się tylko bawimy? To nie są amatorzy!
No błagam cię! Co z tobą? Jesteś dzidzią, która zrobiła sobie bubu, czy twardzielem, który chce wygrać? Hej, chłopaki, pogadaliście już sobie? Możemy wracać do rozgrywki, czy nie?
Jesteśmy gotowi. A wy?
Ha! Karta otwarcia! Bakugan bitwa!
Bakugan bitwa!
Bakugan start!
Bakugan start!
No dobra, czas załatwić Drago. Supermoc aktywacja! Podniebny hiperwolt!
Reinhold!
Wskaźnik życia Rena 0.
Reinhold, coś ty zrobił! Nie musiałeś się tak poświęcać!
Ha! Za chwilę dołączysz do swojego kolegi. Supermoc aktywacja! Pole złudzenia! Właśnie zabrałem twoją supermoc i co ty na to?
Jesteście w pułapce! Supermoc aktywacja! Awangarda!
Drago!
Wskaźnik życia Dana 10%.
To musiało zaboleć.
Przepraszam, że nie mogę ci pomóc.
Spokojnie. Drago i ja damy sobie z nimi radę. Prawda, Drago? Karta otwarcia! Bakugan bitwa! Bakugan start!
Do boju! Nasza kolej!
Czekaj na mnie! Ugh!
Senet, gotowa na ostateczny cios?
Tylko nie zapomnij, że to ja rzuciłam tego chłopaczka na kolana.
Destragon uruchomiony. Sparta Blaster uruchomiony.
Zestaw bojowy, start! Supermoc zestawu aktywacja! Forma falista Destrakonu!
Dasz radę?
Nie licz na to! Supermoc zestawu aktywacja! Promień Sparta Blastera!
Co jest?
A nie, nic nie widzę!
Ha! Ciekawe, jak teraz wykorzystasz swój zestaw bojowy.
No dalej, wykończ ich.
Drago! Karta otwarcia start! Sygnał wzmocnienia!
Obniżył naszą moc kartą otwarcia. Jak to w ogóle możliwe?
No to jesteśmy w domu! Ha! Zestaw bojowy start! Supermoc zestawu aktywacja! Jet Korcio z płomienia!
O, Drago załatwił obu jednocześnie. Zenet, ten cały Dan jest niezły.
Karta otwarcia połączona z zestawem bojowym? O rany, ale ekstra!
Zenet, skup się lepiej na rozgrywce. Jeszcze nie ma czego świętować.
Nie możemy polegać jedynie na standardowych supermocach.
Wiem, pora spróbować czegoś innego. Supermoc aktywacja! Andromeda!
Znakomity wybór. Zaczynamy!
Zestaw bojowy zniknął!
Wskaźnik życia Zenet 0.
Jak to? Co się stało?
Poświęciłam mojego Bakugana, żeby pozbawić Drago jego zestawu bojowego. Takie cwane sztuczki potrafi tylko mój Chaos Contestir.
Wykończmy ich! Tak! Supermoc aktywacja! Szkarłatna taca!
Wskaźnik życia Dana 0.
Nie, Drago! A! Wszystko gra?
Nic mi nie jest.
Przepraszam cię, Dan. To wszystko moja wina.
To była niczyja wina. Nie zadręczaj się tym.
Dan, ty i Drago jesteście świetnymi zawodnikami. Dlatego postanowiliśmy ci dzisiaj odpuścić i nie zabierzemy ci Drago. Ale pamiętaj, mamy na ciebie oko.
A?
Spadamy stąd, Zenet.
Ej, zaczekajcie chwilę!
Nie myśl, że się nas pozbyłeś, Dan. Już niedługo ponownie się spotkamy. Bądź tego pewien.
Pa, pa!
Co jest? Ktoś mi powie, gdzie my jesteśmy?
Oni są już gotowi.
Sid, cesarz rozkazuje wam wycofać się. I na pewno nie zmieni zdania. Nie wolno wam walczyć z wojownikami. Od tej pory to Ren się nimi zajmie.
Tak jest, rozumiem.
Nie martw się, Ren. Przecież odnieśliśmy sukces.
Masz rację, ale było gorąco. Ta bitwa mogła się potoczyć zupełnie inaczej.
Nie zadręczaj się.
Stawką jest przyszłość mojego narodu. Leinhold. Porażka absolutnie nie wchodzi w rachubę.
Shun gdzieś zniknął, a tymczasem odwiedził nas kolejny nitiański szpieg, Jess. Niezły z niego dziwak, ale nam wszystko jedno. Drago i tak da sobie radę. Już mieliśmy z nim walczyć, gdy niespodziewanie pojawiła się Fabia. Ja już nic nie łapię. Skoro oboje są z Niti, dlaczego ze sobą walczą? Zacząłem się zastanawiać, czy przypadkiem Shun nie wie, o co tu chodzi. Nie uwierzycie, jaka będzie jego odpowiedź. Oglądajcie odcinek Demaskacja, to się dowiecie. Bakugan Bitwa! Co za historia!
Oddział zwierzaków z Cartoon Network przywróci przyjaźń między zwierzętami a ludźmi. Zostańcie z nami, żeby zobaczyć, w jaki sposób. Przed wami Hero 108 w Cartoon Network.